Pozostając troszkę w temacie relacji. My jako ludzie nie jesteśmy traktowani w ten sposób, jak chcemy, żebyśmy byli traktowani, ale jesteśmy traktowani w ten sposób, jak samych siebie traktujemy. Dosłownie. Jesteśmy polem informacji. Każdy z nas jest polem informacji. Jeżeli człowiek wobec siebie nie ma akceptacji, nie ma miłości własnej, nie ma zrozumienia, jest sam ze sobą na wojnie, nie jest zharmonizowany, nie jest dogadany sam ze sobą, jakkolwiek to brzmi, to inni będą odzwierciedleniem tego jego wewnętrznego chaosu i zamętu. Jesteśmy polem informacji i inni traktują nas w ten sposób, jaką informację przekazujemy. Na ogół. Są też wyjątki od reguły, ale o tym może kiedyś indziej. Dlatego zauważcie, że czasami są osoby, które na przykład bardzo nachalnie, mocno potrzebują akceptacji, sępią miłości, chcą być tak lubiane, zaakceptowane, co w rezultacie spotyka się z odwrotnością, że są odrzuceni, że są odpychani, że właśnie nie są akceptowani, że tak niby dużo z siebie dają, dużo ciepła, dobra, miłości, a nie są kochani, czy nie są poprawnie kochani, nie są zdrowo kochani. I z takiego poziomu mentalnego można by powiedzieć, kurczę, czemu tak jest, bo przecież teoretycznie nie da się ich nie kochać, nie da się ich nie lubić, a jednak skutek jest odwrotny. Dlaczego? Bo oni w sobie nie mają tej miłości własnej, bo oni nie lubią samych siebie, bo oni, tak jak powiedziałam wcześniej, są niedogadani sami ze sobą. W związku z tym tę informację wysyłają do świata i w rezultacie taką odpowiedź dostają. W związku z tym, krótko, nie robiąc tutaj żadnej psychoanalizy, tutaj nie robiąc żadnej energetycznej analizy, bo to jest temat rzeka, to jest temat po prostu na godziny, na dni, na tygodnie, myślę na miesiące rozmów, ale w takim skrócie, żeby zmienić coś w swoim życiu, czy to jest w relacjach, czy to są relacje partnerskie, czy to są relacje rodzinne, czy to są relacje zawodowe, cokolwiek, trzeba zacząć od siebie. Trzeba siebie zharmonizować, trzeba siebie poukładać, trzeba się nauczyć siebie. Nawet często mówię, że samemu z sobą się zapoznać, zgłębić tą prawdę o sobie samym, o sobie samej, I zharmonizować się wewnętrznie, żeby ta harmonia odbiła się w świecie zewnętrznym, właśnie naszych relacji, relacji, nie wiem, partnerskich, relacji zawodowych, tak jak powiedziałam wcześniej, relacji rodzinnych i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby to zrobić, żeby faktycznie nauczyć się tej sztuki samoakceptacji, sztuki miłości własnej i tak dalej, i tak dalej, trzeba mieć przede wszystkim bardzo dużo cierpliwości wobec siebie, empatii i zrozumienia, bo to nie są łatwe procesy, to są trudne procesy i nieraz nie jedna osoba odpadła na samym początku, bo myślę sobie, że dużo łatwiej wbrew pozorom jest iść i wykopać rów, czy nie wiem, nawet nauczyć się budowy domów, co wydaje się mi na przykład abstrakcją, Matko Boska, jak to można zrobić, ale teoretycznie dużo łatwiej niż naprawdę zgłębić się w sztuce samopoznania, samouleczenia, samoakceptacji, miłości własnej. Ale osobiście uważam, że to jest najpiękniejszy i najbardziej wartościowy w życiu projekt, którego można się podjąć, czyli ta praca nad sobą, bo to owocuje nie tylko zmianą wewnętrzną, ale to owocuje naprawdę zmianą życia, zmianą ścieżki życia. I jak człowiek też jest zharmonizowany, jest uregulowany mentalnie, emocjonalnie, fizycznie, psychicznie, energetycznie, duchowo i tak dalej, i tak dalej, to jest też absolutnym w tym momencie świadomym kreatorem własnej ścieżki życia. A tutaj właśnie po to jesteśmy, żeby z tego poziomu miłości własnej i z tego poziomu własnej autentyczności kreować swoje życie w takich kolorach, jakie się człowiekowi podobają. W taką tęczę, jakiej zapragnie. I temu ogólnie nam jako ludziom życzę. Właśnie tego zgłębienia swojej siły, swojej mocy, miłości własnej, samorozwoju i absolutnie pięknego, świadomego kreowania własnej ścieżki życia.